Moja mama w ogóle przed tym nagraniem powiedziała mi, ty dziecko, ale czy ty mogłabyś tak przestać o mnie gadać na scenie? Mówię, mamo, a czy mogłabyś przestać mi dostarczać materiału? Ona się w ostatnich latach zrobiła tak cudownie pasywno-agresywna. Słuchajcie, któregoś dnia miałam wypadek w domu, coś mi spadło na twarz. Źle to zabrzmiało. <laughs> Sięgałam coś, spadło mi na twarz, podbiło mi oko. Miałam taką mega śliwę. I wysyłam zdjęcie do mamy, żeby ojojała, żeby cokolwiek napisała, że mi współczuje, że, że coś, że może zupkę wyślę, kurna, cokolwiek. Co moja mama odpisuje? Wyreguluj sobie brwi. Poprowadzę galę prawdziwą. To jest po prostu marzenie, o czym marzyłam od dziecka. W sukience, o której marzyłam od lat. Z mężczyzną, o którym marzyłam od miesięcy. Ja to powiem z tej sceny. Ja się tym pochwalę. I ja wiem, że w tym momencie ten mój ukochany wstanie i zacznie tuptać w kierunku wyjścia pod tytułem jaki kurwa wymarzony. Ja tu przyszedłem tylko po to, żeby cię trzymać za metkę, żebyś się nie wyjebała na obcasach. No bo jak kiecka, to muszę obcasy założyć, nie? Pierdziel, ja nie rozumiem tego konceptu, serio, jakby wszyscy mi mówią, że to wiecie, bo to... No, no z wzrostem mi to nie pomoże specjalnie. Gracji mi to nie doda. Ktoś mi ostatnio powiedział, bo to w obcasach to tak, wiesz, tyłek bardziej wystaje. To ma bardziej wystawać? Jak to będzie bardziej wystawać, to dzieciaki zaczną na to wskakiwać jak na zderzak w tramwaju, żeby się przejechać kilka przystanków. Tak, to był taki program, do którego przychodzili ludzie, którzy mają talent albo smutną historię. A że ja miałam oba, to jakby bingo. Nie, ja już tłumaczę, dlaczego ja tam poszłam. Miałam trochę inny plan, ale jak był casting do tego programu o modelkach, to akurat miałam granie w Radomiu. A trzeba mieć w życiu priorytety, prawda? <laughs> Nie, dobra, ja się zainspirowałam tymi zagranicznymi edycjami. No słuchajcie, na przykład w Wielkiej Brytanii edycję wygrał komik z porażeniem, który nie mówił, ale pisał cały swój materiał na tablecie i puszczał z syntezatora mowy. I ludzie się strasznie oburzali, że jak to? Komik, który nie mówi? Ja myślę sobie, kurde, mieszkam w kraju, w którym ludzie rządzą, a nie myślą. Co jest najgorsze w remontach? Pakowanie się. Ja się zaczęłam pakować tą słynną metodą, wiecie, japońską, tą taką, yy, patrzę się na każdą rzecz po kolei, biorę ją do ręki i myślę sobie, czy to mi sprawia radość? Po dziesiątej rzeczy zmieniłam na metodę bardziej słowiańską. Na chuj mi to. Gdy już przebrałam wszystkie rzeczy, stwierdziłam, że czas ogarnąć jakąś ekipę, yy, żeby mi to wszystko zapakowała, przeniosła. Odpaliłam Tindera. Słuchajcie, cztery pary każdego na inny dzień. I tylko napisałam, że proponuję wspólny wysiłek fizyczny.